Naszym dzisiejszym gościem jest Barbara Stępniak, wójt gminy Szczawin Kościelny. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam panią redaktor, witam państwa.
Koniec roku to dobry czas do podsumowań. Jak w Pani ocenie wyglądał ten rok w Szczawinie Kościelnym? Czy to był pozytywny czas dla mieszkańców i dla samorządu?
Koniec roku to dobry czas, tak jak pani mówi, na podsumowania, aczkolwiek jesteśmy na końcówce różnych odbiorów, na końcówce różnych wykończeń zadań, które samorząd realizuje i w mojej ocenie był to bardzo dobry rok. Bardzo dobry, ponieważ wiele inwestycji ważnych, znaczących dla mieszkańców naszej gminy udało się zrealizować. Wiele rozpoczęliśmy. No i przede wszystkim pozyskaliśmy rekordowe środki budżetowe, oczywiście w roku wcześniejszym, poprzedzającym, 2022. Więc inwestycje były możliwe głównie dzięki pozyskanym środkom zewnętrznym.
Jakie to były inwestycje? Co się udało zrealizować w tym roku? Tak powiedzmy o takich najważniejszych, no bo wiadomo, że tych inwestycji wszystkich nie starczyłoby nam czasu, żeby wszystkie wymienić. I co uważa Pani za taki największy tegoroczny sukces?
Wydaje mi się, że właśnie w tym mijającym roku najważniejszą inwestycją, którą udało nam się zrealizować dla mieszkańców gminy Szczawin Kościelny, było to wybudowanie i odbiór przedszkola, czyli rozpoczęcie użytkowania nowo wybudowanego przedszkola na 150 dzieci. To przedszkole było zrealizowane praktycznie w ciągu krótkiego czasu, bo około roku. Zbudowaliśmy je za kwotę 5,5 miliona złotych. No i zabezpiecza nam edukację najmłodszych. To jest dla mnie bardzo ważne, priorytetowe, bym powiedziała. Podobnie zresztą jak druga inwestycja. Jest to inwestycja ze środków pozyskanych z programu ministerialnego z dofinansowaniem budżetu gminy, mianowicie Gminne Centrum Opiekuńczo-Mieszkalne przeznaczone dla osób niepełnosprawnych. Myśmy mieli taki obiekt po starej, nieużytkowanej już szkole, wyłączony, niszczejący i bardzo, bardzo starałam się pozyskać dofinansowanie do jego remontu. I kiedy pojawił się taki projekt, w którym można było uzyskać dofinansowanie właśnie na rzecz osób niepełnosprawnych, więc stwierdziłam, że jest to gra warta świeczki. Rzeczywiście warto te pieniądze sięgnąć, wybudować. I dziś już w tej chwili odbyliśmy pierwszą wigilię z mieszkańcami. Obiekt służy naszym mieszkańcom. Jesteśmy bardzo, bardzo zadowoleni z jego funkcjonowania.
A na jakiej zasadzie działa ten obiekt?
To jest dom dziennego pobytu, czyli pensjonariusze są przywożeni, są to osoby niepełnosprawne przywożone z terenu gminy Szczawin Kościelny.
Na maksymalnie 8 godzin w ciągu dnia, ale też dwie osoby, które mieszkają na pobycie całodobowym. A te dwie osoby wyniknęły stąd, że kiedy szkoła została przeniesiona, to pozostali w niej nauczyciele. I ja, sugerując się dobrem tych mieszkańców, którzy tam zamieszkiwali, postanowiłam, że zrealizujemy tę inwestycję również z możliwością dla osób, które potrzebowałyby tam przebywać. Dla nas, dla budżetu gminy jest to ważna oszczędność w funkcjonowaniu, ponieważ te osoby, które są jako niepełnosprawne, są tam kierowane, nie są dysponowane do domów pomocy społecznej, a to ogromne koszty, wiadomo, dla gminy, dla każdej gminy, również dla naszej. Jeśli chodzi o budżet gminy, to nasz budżet w tym roku 2024 to kwota ponad 53 miliony złotych. To bardzo duża kwota, rekordowa, tak jak wspomniałam, jak na nasze wiejskie możliwości. Nie mamy też dochodów specjalnych, ponieważ nasze dochody własne polegające na podatkach i opłatach lokalnych to kwota tylko 6 milionów złotych. Więc wszystko, tak, więc wszystko to, co się dzieje ponad tę kwotę, to są środki zewnętrzne, które udaje nam się pozyskiwać.
Jedna duża inwestycja można było.
Wiadomo, że dochodzą jakieś subwencje też, ale głównie bazujemy, realizujemy inwestycje w oparciu o różnego rodzaju dofinansowania.
No to tego dofinansowania było naprawdę dużo.
Tak. Tak, było dużo i jeśli Pani pozwoli, to chciałabym wymienić kilka.
Oczywiście.
W tej chwili jesteśmy na etapie realizacji ważnej inwestycji, to jest budowa, przebudowa, rozbudowa i nadbudowa ze zmianą sposobu użytkowania ochotniczej remizy strażackiej dla Ochotniczej Straży Pożarnej w Szczawinie Kościelnym. I tę inwestycję realizujemy za kwotę 7,5 miliona złotych. Kolejno rozpoczęliśmy również modernizację oświetlenia ulicznego na terenie gminy Szczawin Kościelny. Patrzymy, mamy na uwadze, że musimy się dostosować do nowych wymogów, wytycznych ustawy energetycznej, prawa energetycznego, również jeśli chodzi o ochronę środowiska w zakresie oświetlenia ekologicznego, LEDowego, więc tutaj rozpoczęliśmy tę inwestycję i to jest kwota 6 milionów 200 tysięcy złotych na terenie całej naszej gminy. Inwestycja jest w trakcie.
To będą nowe zupełnie lampy w nowych miejscach, czy stare zamieniamy plus nowe?
Tak. Na tym etapie jesteśmy właśnie w tym projekcie. Będą to nowe lampy na nowych słupach z nowymi przewodami elektrycznymi, ale też w kolejnym roku w budżecie na rok 2025 będę mówiła o tym ewentualnie, jakie kolejne mamy plany, to wtedy mogę tutaj wyjaśnić odnośnie kolejnych etapów jakby tego postępowania. Mamy również inwestycje drogowe. Zrealizowaliśmy budowę drogi w miejscowości Stefanów na przykład, gdzie tam 1,5 miliona ta inwestycja wynosiła, i mniejsze drogi lokalne w innych miejscowościach, na przykład w Woli Tremskiej, w Holendrach. I to są takie inwestycje rzędu 350-500 tysięcy złotych.
No, tak jak powiedziałam, dla nas jest to bardzo ważne, żebyśmy mieli środki finansowe zewnętrzne. Zawsze łatwiej jest nam dołożyć do inwestycji, niżeli budować ją za własne środki.
No tak, tym bardziej, że to są zazwyczaj dość duże kwoty, więc na jeden budżet to duże obciążenie.
Dokładnie tak. Dokładnie tak, dokładnie tak. Stawiamy również na doposażenie mieszkańców w ich potrzeby kanalizacyjne, ponieważ gmina się rozwija, budowane są nowe obiekty, nowe domy. W związku z tym w tym roku za blisko 2 miliony złotych budowaliśmy odcinek dwukilometrowy, odcinek kanalizacji w miejscowości Szczawinek. Jesteśmy także w trakcie realizacji budowy przydomowych oczyszczalni ścieków. To ważne zadanie z kolei dla mieszkańców, którzy posiadają indywidualne domy rozproszone na terenie gminy, tam gdzie nie ma możliwości wybudowania sieci kanalizacyjnej. Dla 74 gospodarstw domowych będziemy budowali przydomowe oczyszczalnie ścieków, a w tym roku 24 z budżetu wydatkowaliśmy tylko część tej kwoty, ponieważ przygotowaliśmy projekty, staramy się uzyskać pozwolenia na budowę. Także no nie wszystkie zadania udało się zrealizować w pełni, tak?
Wiadomo, to nigdy nie da się wszystkiego.
One są rozpoczęte, ale w trakcie budowy. Wykonujemy także i kończymy adaptację pomieszczeń w jednej ze szkół, konkretnie w szkole w Szczawinie Kościelnym. Zaplanowaliśmy adaptację na dziennego opiekuna, mając na uwadze opiekę nad dziećmi najmłodszymi. Młode mamy chcą podjąć pracę, chcą wracać na rynek pracy, chcemy im to umożliwić właśnie poprzez dziennego opiekuna.
No i na ten program uzyskaliście też dofinansowanie.
Myślę, tak, uzyskaliśmy 300 tysięcy złotych z funduszy ministerialnych, także staramy się, aby ta inwestycja do końca grudnia, zostało kilka dni, ale chcemy ją zakończyć, tak aby z dniem 1 stycznia można już było uruchomić właśnie tę pomoc dla młodych rodziców.
I to chyba jest pierwsze takie miejsce na terenie.
Pierwsze na terenie gminy Szczawin Kościelny, ale myślę, że też ważne i z tego, co mam informacje od pracowników, mamy duże zainteresowanie ze strony rodziców. Planujemy także, może inaczej, w tym roku 2024 zakończyliśmy termomodernizację strażnic na terenie gminy i była to strażnica w miejscowości Wola Tremska, gdzie jeszcze przy udziale środków z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska oraz środków Urzędu Marszałkowskiego uzyskaliśmy dofinansowanie na zakup źródła ciepła oraz paneli fotowoltaicznych, oczywiście we współpracy ze strażakami. Także cieszę się bardzo, bo ta współpraca jest pomiędzy gminą a mieszkańcami bardzo dobra, również pomiędzy jednostkami Ochotniczych Straży Pożarnych i w ten sposób wiele rzeczy udaje nam się zrealizować.
No tak, tam dużo osób działa, to można wyczytać na Pani social mediach, że wiele osób działa po prostu W czynie społecznym tak zwanym.
Tak, tak. Dokładnie tak, dokładnie tak.
I wiele rzeczy udaje się zrobić jakby bezkosztowo, bo nie wynajmuje się ekip.
Dokładnie tak. Jestem bardzo wdzięczna mieszkańcom za to, że są zaangażowani i chętnie odpowiadają na moje apele. Jeśli potrzebujemy pomocy, to tę pomoc otrzymujemy. Muszę też wspomnieć o kolejnej jednostce, żeby się nie poczuła dotknięta. Ochotnicza Straż Pożarna w Szczawinie Borowym. To jest mała jednostka, ale też bardzo zainwestowaliśmy w ciągu ostatniej kadencji we wszystkie jednostki, również tę jednostkę. W tym roku żeśmy wymienili pokrycie dachowe, zmieniliśmy też sufit w strażnicy w środku, także myślę, że mieszkańcy również będą zadowoleni, bo korzystają po prostu z tych strażnic, nawet na uroczystości lokalne, tak? Ponadto współpracujemy z Urzędem Marszałkowskim i przy tej bardzo dobrej współpracy, za którą tutaj pragnę serdecznie podziękować panu marszałkowi, pozyskaliśmy wiele środków finansowych na drobne inicjatywy, już nie chcę ich wszystkich wymieniać, ale jest ich bardzo dużo. Są to w ramach programu Mazowiecka Aktywizacja Instrumentu Sołectw, na przykład w tak zwane miasy, czy Mazowsze dla Sportu. Pozyskaliśmy środki finansowe na na przykład strefę rekreacji w miejscowości Łuszczanów albo na taką siłownię zewnętrzną w miejscowości Helenów. Po prostu masa jest tych programów i z wielu, wielu korzystamy. Jestem niezmiernie wdzięczna wszystkim instytucjom za współpracę.
Tak, no dzięki tym programom można wiele zrobić takich mniejszych inwestycji, które też są bardzo potrzebne tej społeczności lokalnej do rozwoju.
Dokładnie.
Tu mamy 2024, za chwilę zaczynamy 2025 rok, to nowe plany, nowe wyzwania. Jak w tym roku kształtuje się budżet?
Budżet nam troszeczkę wzrasta. Przypomnę, w 2024 wynosił 53 miliony, tutaj wynosi 56 milionów. Część zadań oczywiście przechodzi, ponieważ no, nie udało nam się ze względów logistycznych, czasowych, niezwiązanych wyłącznie z naszym tutaj jakby trybem zamówień, ale też po prostu zależnie od innych instytucji jesteśmy, tak? Więc część zadań nie udało się zrealizować, one przechodzą na rok 2025. I myślę, że takim najważniejszą inwestycją, którą tutaj będziemy realizowali, jest budowa drogi w miejscowości Mościska, Misiadla, Kaleń. Jest to droga bardzo wyczekiwana przez mieszkańców, ponieważ na odcinku 7,5 km mieszkańcy mieszkają przy drodze szutrowej. Więc każda pora roku, która wiąże się z opadami, wiosna, jesień i zima teoretycznie, no przynosi niestety, wiadomo, niekorzystne warunki atmosferyczne do poruszania, przemieszczania się.
Problemy.
Mieszkańcy bardzo tej drogi potrzebują. No próbowaliśmy tę drogę realizować w tym roku, nie udało się.
Ze względów na problemy z wykonawcą byliśmy zmuszeni rozwiązać postępowanie i przeprowadzić ponowne postępowanie przetargowe. Także 7,5 km drogi będzie wybudowane.
Cały ten odcinek.
Tak, będzie wybudowany w roku 2025. Mam nadzieję, że się uda. Jeśli nie zakończymy go, bo to jest długie postępowanie nawet administracyjne, bo uzyskanie pozwolenia to około rok czasu na sama procedurę. Więc jeśli nie zakończymy, to na pewno w 26 zakończymy to zadanie, ale mamy już wykonawcę, który wykona nam budowę tej drogi za kwotę 5,5 miliona złotych. Ponadto będziemy kończyli te inwestycje, które rozpoczęliśmy, czyli strażnicę w Szczawinie Kościelnym, która także jest bardzo ważną inwestycją i przy bardzo dobrej współpracy z ochotnikami, strażakami ze Szczawina Kościelnego jest teraz obecnie realizowana.
No, to duża inwestycja.
Planujemy również rozbudowę drogi w miejscowości Swoboda, przebudowę drogi w miejscowości Białka. To kolejne inwestycje 500-600 tysięcy złotych. To na nasze małe warunki, skromne dochody, to naprawdę są to duże inwestycje. Ponadto w tym roku rozpoczęte postępowanie również na inwestycje w granicach miliona złotych. Ono chyba zakończyło się kwotą 1 200 000 w przetargu. Postępowanie dotyczyło przebudowy więźby dachowej, wymiany więźby dachowej w jednej z parafii na terenie gminy Szczawin Kościelny, parafii Suserz. I to zadanie również właśnie w sanktuarium suserskim będzie realizowane w 2025 roku. Jesteśmy już po wyłonieniu wykonawcy, także mamy nadzieję na pomyślność i realizacji tych zadań. Tych zadań jest bardzo wiele. Ja je mam tutaj spisane, ale naprawdę nie sposób, nie myślę, że dużo czasu byśmy poświęcili na to, żeby je wszystkie, wszystkie wymieniać. Tak naprawdę piszemy wiele wniosków i liczymy na rozpatrzenie pozytywne ich i realizację.
Czyli jest szansa, że będą kolejne pieniądze z dofinansowań.
Zdecydowanie tak i będziemy się starali o to, żeby je uzyskiwać.
Przed nami święta Bożego Narodzenia i Nowy Rok. Czego chciałaby Pani życzyć mieszkańcom?
Przede wszystkim zdrowia. Życzę, żeby ten rok przyszły, 2025, nie był gorszy niż 2024. Życzę wszystkim radości, pogody ducha, pojednania na ten świąteczny czas, ale przede wszystkim też pokoju w sercach i spokoju na świecie.
Oby nam się to wszystko spełniło, aby te życzenia były spełnione w całej rozciągłości. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.